A więc tak, sprawa wygląda tak, że no, mam dylemat, bo komórki sobie nie podładowałem i mam siedem procent, zaraz będzie pewnie sześć procent i wiem, że poniżej pięciu procent już nie będę mógł nagrywać, więc albo będziesz na tyle cierpliwa i poczekasz do kolejnego dnia, albo ci po prostu napiszę w mailu, o co w ogóle chodzi z tym zespołem, bo to jest no bardzo skomplikowane i tak naprawdę nie bez przyczyny nie znalazłaś tego na Shazam. Nawet tego tak naprawdę nie ma za bardzo na internecie. Ech. Nie chcę się za dużo wypowiedzieć. Znaczy, nie chcę też jakoś tam, wiesz, yy, mówić nie, nieprawdziwych informacji na temat tej muzyki. No ale wiesz co, no może poczekamy, okej? Także wiesz co, nie, Boże, broń Boże, nie chcę ci robić na złość, po prostu no, też trochę mi zeszło z, montaża, z, z montażem. E, jakoby tego samego zespołu, ja patrzę na czas po prostu, żeby mi zaraz, wiesz, nie urwało, nie? Bo jak mówiłem, no mam zaraz, no mam ograniczony czas. E, bo mam po, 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 po. Aż tak cię jąkam. Poniżej pięciu procent, no spokojnie, okej. Poniżej pięciu procent już nie mogę nagrywać. Także tobie się podoba, jest zajebisty, mi tak samo. Także yy, jestem tego zdania, żeby po prostu, wiesz, no sobie przełożyć na spokojnie i wtedy, bo ja też jestem po prostu, wiesz co, tak samo była, bo ja to odkryłem tak naprawdę, serio? Dzisiaj. Ja to odkryłem dzisiaj i tego shorta jakby dosłownie przed pracą wstawiłem dosłownie w biegu, bo ja po prostu byłem, no, będę szczerzy, zachwycony byłem <laughs> do tym i tyle, nie? Od razu Beacie wysłałem, od razu shorta, żebyś ty zobaczyła. Beata jest tak samo omniemana i nie wie o co, nie wie w ogóle, o co tu w tym wszystkim chodzi. Także na Shazam nie licz. Yy, przepraszam, że będę cię tak trzymał trochę w niecierpliwości, no ale taka trochę większa, wiesz, większa, większa ekscytacja, nie? Co będzie dalej. Także na spokojnie, okej.